Gdzieś cały czas przy Merendze robimy pranie. Braliśmy prysznic ciepły. Oczywiście od razu ten chiński wężyk się zepsuł. Przyszedł do nas pies. Ryby wpływają tutaj na tarło z Morza Ochockiego i umierają. Stąd zapach nieprzyjemny. To rzeka Merenga, Góry Kołymskie, tak zwane sopki. Kasia przy praniu. O, i tak to wszystko wygląda, proszę Państwa. 12 tysięcy kilometrów od Warszawy. Tu zsyłano naszych. Była zona, punkt przeładunkowy w Merendze i 64 km dalej zona nad Morzem Ochockim i 70 km wcześniej w Galimnym zona zamknięte. Pracowali tu z zeka, czyli zakluczony. A to efekt prania naszego. Proszę, jaki piękny. Wspaniale będzie czysto, bo zaraz idziemy na proszoną kolację. Czy nie? Z wódką oczywiście. Tutaj dzień polega na tym, że pije się wódkę. A musimy czekać, ponieważ woda jest wysoka. Może nie tu, ale dalej na 37 i 25 kilometrze i by nam się Toyota utopiła po dach. A tak to może przejdziemy i potem po odpływie, po zalewie i będziemy we Węsku. A stamtąd może okręt na Kamczatkę, a może jeszcze kawałek.